Cześć, z tej strony Łosiu, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym materiale z gry Escape from Tarkov na moim kanale. Materiał będzie okraszony niepublikowanym wcześniej gameplayem. Jutro następuje uchylenie NDA, natomiast ja dzięki uprzejmości twórców mogę Wam pokazać już wcześniej troszeczkę tego swojego gameplayu. Tak więc zapraszam do i oglądania, jak wygląda gra, no i posłuchania. Przyznam, że trailery, które były wrzucane do neta oraz gameplay, jakie widziałem właśnie w sieci, zrobiły na mnie kolosalne wrażenie. No i mimo takiego sceptycznego z początku podejścia do Escape from Tarkov, no zacząłem tą produkcję obserwować, no i jakby coraz bardziej się w ten temat wkręcałem. A już w ogóle dla mnie absolutnym hitem było pojawienie się informacji o tym, że gra będzie miała coś takiego jak pełen loot, czyli tak naprawdę jeśli załatwimy swojego przeciwnika, to wszystko, co on miał przy sobie, zostanie przy jego ciele. I tak samo oczywiście obowiązuje ta zasada w drugą stronę, że jeśli ktoś nam palnie w dynkę i gdzieś tam nas rozłoży strzałem na polu bitwy, no to wszystko, co mieliśmy przy sobie na tym polu bitwy, poza oczywiście wyjątkowymi sytuacjami, zostanie. No to budzi taki zupełnie inny poziom rywalizacji i także no, sprawia, że człowiek i gracz musi się troszeczkę opanować i przede wszystkim zmierzyć, czy pewne rzeczy mu się opłacają, czy wziąć bardzo dobry gear na misję i mieć większą szansę na przeżycie, ale jeśli rzeczywiście coś pójdzie źle, to stracić bardzo dużo, czy może pójść w wariancie ekonomicznym, licząc się z tym, że ten sprzęt możemy stracić, jakoś się łatwo z tym pogodzić, no ale też łatwiej zginąć, tak? No właśnie ta kwestia wyboru jest znana już z innych gier, na przykład czy z DayZ, czy z EVE Online, no i mi się osobiście to niesamowicie w Escape from Tarkov podoba. Kolejna sprawa, która zwróciła moją uwagę na tą grę, to rzecz, którą widziałem w trailerach, raczej słyszałem, bo chodzi tutaj o fenomenalne udźwiękowienie, ale jak zawsze byłem trochę podejrzany, bo wiecie, że producenci czy tam twórcy w grach potrafią bardzo mocno ten temat podczarować, jeśli chodzi o trailer. Natomiast tutaj już mogę ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że udźwiękowienie gry jest fenomenalne, tak? Jak chodzi, przemieszcza się nasza postać po różnych podłożach, tak? Jeśli na przykład jesteśmy w fabryce, to słychać takie no, chrzęst połamanych kafli pod naszymi stopami, tak? No, brzmi to niesamowicie realistycznie. Bardzo ważne jest granie dźwiękiem. Tutaj ja akurat troszeczkę jestem przyzwyczajony do tematów związanych z grą Rainbow Six Siege, gdzie jak zapewne wiecie, nasłuchiwanie przeciwnika jest bardzo, bardzo ważne, bo potrafi naprawdę przesunąć przewagę w walce na jedną lub drugą stronę i tutaj jest to także bardzo istotne. Jeśli przemieszczamy się bardzo szybko, bardzo nieostrożnie, to przeciwnik usłyszy nas z dłuższego dystansu. Sama gra też jakby stara się punktować granie na słuch, bo są na przykład do kupienia u handlarzy dodatkowe przedmioty albo do zdobycia, jak na przykład słuchawki, które podbijają naszej postaci niższe tony, czyli tak naprawdę w grze można sobie tą postać ulepszyć, rozwinąć tak, że będzie ona nieco lepiej słyszała. Tak więc no ten dźwięk oprócz takich walorów czysto estetycznych ma bardzo duże walory użytkowe, no i myślę, że szczególnie jeśli chodzi o starcie w jakichś tam magazynach czy coś, będzie to miało bardzo, bardzo duże znaczenie. Kolejnym atutem Escape from Tarkov jest grafika, która no jak widzicie na trailerach i na gameplayu wygląda całkiem, całkiem nieźle, z tym, że muszę zaznaczyć, że mój gameplay jest nagrywany raczej w niskich ustawieniach, tekstury są na poziomie medium, no gdyż gra ma dosyć duże wymagania. Ja osobiście bardzo mocno czekam na nowe sterowniki, które no w związku z tym, że gra przechodzi kolejne kroki procesu technologicznego, no się pojawią, że może Nvidia coś wypuści, co poprawi optymalizację tego, jak gra działa, no bo uważam, że na 970 taka grafa no powinna troszeczkę lepiej chodzić. Natomiast no, wszystko jest zrobione ze smakiem. Tutaj akurat możemy sobie pogadać na temat tej fabryki, którą widzicie. Są oczywiście też mapy, gdzie teren jest otwarty. No ale fabryka wygląda po prostu jak fabryka. Obiekt industrialny, opuszczony. Jest dużo maszyn, dużo takich kolorów, które jakby budują ten cały klimat. No i moim zdaniem jest bardzo fajnie zrobiona. Zwrócono uwagę także na takie szczegóły jak na przykład oślepianie użytkownika noktowizora, czyli jeśli mamy noktowizor i ktoś nam na przykład zaświeci latarką w oczy, to postać jakby nie jest w stanie wtedy nic zobaczyć, musi po prostu ten noktowizor zdjąć. Tak więc takie tematy jak gra świateł i tak dalej są bardzo fajnie właśnie w tym Escape from Tarkov zrobione. No i jest to dopieszczone, natomiast wydaje mi się, że jeszcze całość będzie chodziła troszeczkę lepiej niż aktualnie to widzimy. No, oczywiście nie samą grafiką i nie samym dźwiękiem człowiek żyje. Najważniejszy w każdej grze moim zdaniem jest sam gameplay, no bo całą resztę można wybaczyć, natomiast jeśli sama gra jest średnia, no to nawet najlepsza grafika i najlepszy dźwięk jej nie pomoże. Sam gameplay można byłoby w tej grze określić mianem bardzo, bardzo realistycznego, ultra hardkorowo realistycznego. Jak zapewne widzicie, na ekranie HUD jest bardzo, bardzo skromny. W zasadzie w ogóle go nie ma. Pojawia się tylko sylwetka postaci, jak sobie tam kucamy, kładziemy się, czy wstajemy i tak dalej, i tak dalej, przy zmianie pozycji. Natomiast na takie rzeczy jak kompas na ekranie, wskaźnik poziomu amunicji, czy chociażby oznaczenia nad postaciami, czy jest to swój, czy jest to obcy, absolutnie nie macie co liczyć. Tutaj tak naprawdę wszystko odbywa się w tym takim ultrarealistycznym trybie.
Czyli no, na razie póki co, jeśli pojawiamy się na polu bitwy, no to przypomina to deathmatcha, że jesteśmy sami przeciwko pozostałym graczom, no chyba że się umówimy z kolegami, że gramy w drużynie, ale wtedy też na bieżąco musimy się informować i kontrolować pozycję naszego znajomego, żeby go przypadkiem nie trafić, no bo bez oznaczeń jest to bardzo, bardzo trudne. Twórcy planują w najbliższym czasie wprowadzić coś takiego jak opaski naramienne, które pozwalałyby nam rozpoznawać, identyfikować wzrokowo naszych przeciwników. No i oczywiście przyjaciół. Jeśli chodzi o realizm, to tutaj też muszę podkreślić świetny movement, czyli to, jak zostało rozwiązane poruszanie się naszej postaci, które jest bardzo mocno zależne od tego, co mamy na sobie. No mianowicie postać, która ma bardzo duży pancerz, jest wyekwipowana po prostu od stóp do głów w taki ciężki ekwipunek, będzie się przemieszczała bardzo, bardzo ślamazarnie. To będzie czuć w momencie, kiedy my będziemy chodzić. Ona będzie się minimalnie wolniej obracać i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony postać, która ma bardzo lekki ekwipunek, będzie zwinna, będzie szybciutka, będzie szybciej biegać i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest to bardzo fajnie wystopniowane, bo widać te różnice w sprzęcie. Kolejnym ciekawym tematem jest także taki detal na przykład. Jeśli biegnie nasza postać do przodu i nagle zaczyna hamować, to oprócz tego, że mamy dźwięk, jak te buty troszeczkę się jakby tak przesuwają delikatnie po posadzce na piasku na przykład, to jeszcze nie można się w tym momencie szybko obrócić w lewo i w prawo. No, tak jak w życiu, jeśli byśmy hamując z pełnego biegu spróbowali się obrócić, automatycznie byśmy się wywrócili praktycznie. Więc tutaj jest to bardzo fajnie rozwiązane, że twórcy zwrócili uwagę na takie detale. Bardzo fajnie w grze rozwiązano także system zadawania obrażeń. Jeśli nasza postać otrzyma trafienie, to oprócz tego, że standardowo straci pewną ilość punktów życia, to może wystąpić taki efekt jak krwawienie. Jeśli nie mamy bandaża, to się zwyczajnie wykrwawimy na śmierć, albo oczywiście uda się nam opuścić mapę. Może być także efekt złamania kości. W przypadku na przykład złamania nogi nasza postać będzie tylko i wyłącznie kuśtykać i będzie miała bardzo mocno ograniczone możliwości poruszania się. No i tak dalej, i tak dalej. Przykłady można by mnożyć. Cała postać jest podzielona na części ciała, ręce, nogi, głowę i tak dalej, i tak dalej. Tak więc daje to bardzo dużo możliwości. Pomijam oczywiście fakt, że jeśli nie mamy na sobie absolutnie żadnego pancerza, no to zabić nas mogą dwie albo jedna kulka, więc jakby tutaj z jednej strony jest ujęta ta wrażliwość, ale z drugiej strony jest też pokazane ciekawie, w jaki sposób można odnieść tą ranę w boju. O samym gameplayu mógłbym jeszcze wam mówić i mówić, no ale w sumie materiał z pierwszego wrażenia to trochę nie miejsce na to.
Więc jeszcze w kilku słowach powiem Wam, jak wygląda strona techniczna tego produktu. O optymalizacji samej już powiedziałem, mogło być troszeczkę lepiej, gra ma dosyć duże wymagania. Natomiast jeśli chodzi o błędy, to jest całkiem nieźle dopracowana. Przynajmniej jeśli chodzi o mój komp, w ciągu kilku godzin rozgrywki ani razu mnie gra nie wywaliła do pulpitu. Czasami pewne rzeczy przycinały mi się w slotach, w inwentory, że nie mogłem czegoś tam przełożyć, ale to zaraz się odblokowywało i było w miarę spoko. Zdarzają się czasami takie rzeczy, jak podchodzimy blisko do ściany, czy na przykład każemy naszej postaci otworzyć drzwi, drobne glicze graficzne, czyli przenikanie się tekstur. No ale tak naprawdę w 99% gier aktualnie to ma. Więc ogólny stan tej alfy pod względem technicznym oceniam jako dobry, a nawet bardzo dobry. Tylko że no, zdecydowanie muszę dłużej pograć, żeby te tematy sobie dopracować i przy okazji muszę zaznaczyć, że póki co ta opinia jest wydana tylko i wyłącznie na podstawie gry w PvE, czyli z botami. Już tak podsumowując, muszę przyznać, że Escape from Tarkov dosyć miło mnie zaskoczyło i nie jest to nasza ostatnia randka. Zdecydowanie będę zainteresowany tym produktem, tą giereczką. Dzisiaj planuję po raz kolejny zasiąść do PvP. Wcześniej mój debiut wcześniejszy skończył się bardzo źle. Dostałem takie lanie, że od razu stwierdziłem, że muszę trochę poćwiczyć z botami. No i dzisiaj ruszam w bój, miejmy nadzieję, że będzie lepiej. No i wyjdę z tego tematu zwycięsko. Zachęcam do subskrybowania kanału, gdyż kolejne materiały z gry Escape from Tarkov już wkrótce, a ten materiał przygotował oczywiście dla Was Łosiu. Do zobaczenia. Cześć!